Codziennie rano wyruszam w drogę. A moja droga to ludzie, którzy ufają, że będę na czas. Każda z tych osób ma swój plan. Pójść do pracy, zdążyć do szkoły, czy po prostu pojechać gdzieś bez celu. Każdy z nich musi dotrzeć na miejsce wygodnie, szybko i bezpiecznie. Niby wiemy, że świat nieustannie jedzie do przodu, ale chyba nikt nie spodziewał się, że robi to poczciwym autobusem. Wzrastająca liczba pasażerów, tras i sieci wymaga spojrzenia w przyszłość, w kierunku wygody, oszczędności, dbałości o środowisko naturalne, a przede wszystkim niezawodności. Na podwyższeniu standardów komfortu i bezpieczeństwa podróży zależy nam wszystkim, zarówno pasażerom, jak i nam, pracownikom branży transportowej. Transexpo to targi wytyczające nowe trendy w kierunku rozwoju transportu, a także miejsce spotkań potentatów branży z rynku polskiego i zagranicznego. To miejsce, w którym dowiadujemy się, jakie pojazdy wybrać i jakie nowe rozwiązania wprowadzić, aby uczynić transport zbiorowy szybkim, wygodnym, ekologicznym i efektywnym. Teraz już wiesz, jak bardzo troszczymy się o to, abyście zawsze byli na czas.